Po ludzku mówiąc, nie mam wyjścia. Ale Pan Bóg jest nad nami i chcę, aby Jemu tylko ufać.
Jadwigo, Jadwigo, o, jesteś. W niebie mieszkań wiele, a jednak wiem, gdzie wszyscy mieszkacie. Kochana Jadwigo, przed chwilą ktoś twoje słowa przywołał. To Antosia. Pamiętam, jak była kruszynką, jak się jej rodzice cieszyli. Patrz, jesteś tu, bo mi ufałaś. I teraz razem możemy jej pomagać. Będę ją uczył zaufania. Ty też czasem westchnij za nią.
Obym tylko nie zgrzeszył w tej okoliczności, bo nieraz będąc w towarzystwie chcę się podobać, a to wielki dowód mojej słabości, mojej nędzy, bo cóż jestem, żeby chcieć coś znaczyć.
Przed Adamem całe życie. Na pewno piękne, ale trudności też przyjdą. A ty, Jadwigo, służebnico moja, może kiedyś wspomożesz go w chorobie lub cierpieniu i po cudzie będziesz błogosławiona. Oby chciał o tobie pamiętać. A dziś, wracając do twych słów, jakbym pragnął, i ty pewnie też, by nie szukał ludzkich względów, które jakże często zawodzą, a chciał, jak ty na ziemi, być blisko mnie.
Matka mówiła mi, że jestem zimny, bez serca, że każdemu zwierzać się nie trzeba, ale tym wszystkim, którzy mnie zrozumieć mogą. Może otwartość jest rzeczywiście dowodem dobrego serca?
Jadwigo, Jadwigo! Może już tu przy tobie zostanę, bo ktoś znów wspominał twoją wiarę wyrażoną w pięknych słowach. O, Agata, jakie piękne imię! Relacje twoje i matki twej Celiny, o, pokiwała nam, były głębokie. Rzekłbym Boże, ha, ha, ha. Wspierajcie Agatę razem, by całe życie była otwarta na ludzi i na moje łaski, a tych, zapewniam, będzie wiele. Celina, Celina, pomożesz? A, przytaknęła.
Tak się czuję szczęśliwy, jak rzadko, czuję się zupełnie bezpieczny w ręku Pana Jezusa. I zdaje mi się, że gdybym stał choćby nad przepaścią, spokojny byłbym, tak się czuję własnością Pana. Widzę, że to wielka łaska, to moje oddanie się Jezusowi.
Że większej łaski nie ma, nawet i w niebie samym.
Jadwiga, Jadwiga! Słyszałaś? Tym razem Wojtek. Podobały mu się słowa o moim synu, którego tak kochałaś. Jezu, było tak, prawda? Kiwa, że tak. I rzeczywiście miałaś światło, że nawet tutaj w niebie nie ma takich łask. Co do Wojtka, kiedy byłby nad przepaścią, chciałem powiedzieć nie daj Boże, to przekonanie o bliskości mojego syna niech mu towarzyszy.